Dzisiaj przychodzę do Was totalnie na spontanie. Obiecałam codziennie nagrywać jakiś mini nawyk. I słuchajcie, z racji, że od dzisiaj cały dzień jestem poza domem, tak jak wyszłam o dziewiątej, dopiero teraz wróciłam. Za chwilę zrobi mi się ciemno, także nawet nie będę robić żadnego edit tego wideo. Dzisiaj przyszłam do Was z taką krótką pogawędką, ponieważ bardzo często spotykam się z ludźmi, wymieniamy się energią. Jeżeli wiecie, na czym polega wymiana energii, energia międzyludzka, osoby, które siedzą troszkę w temacie, pewnie są e, zaprzyjaźnione z tym, ale do czego zmierzam? Dlaczego na świecie dzieją się złe rzeczy? Dlaczego e, bardzo często skupiamy się na tym, czego mamy, czego nie mamy, to co dzieje nam się złego. Często słyszę, jak ktoś powtarza, bo ja mam pecha, bo ja tak zawsze miałem, ja tak zawsze miałam. Ja wam teraz coś powiem dzisiaj. Wdzięczność. Waszym zadaniem na dzisiaj będzie sztuka opanowania wdzięczności. Ja wiem, że to może dla was brzmieć bardzo abstrakcyjnie, ale uwierzcie mi, że od kiedy ja w życiu zaczęłam dostrzegać małe rzeczy i za które zaczęłam być, znaczy zaczęłam być naprawdę wdzięczna, zaczęły dziać się cuda. I co mam na myśli, mówiąc być wdzięcznym za małe rzeczy? Każdego wieczoru, jak idę spać, robię sobie taką analizę całego dnia, co się wydarzyło, co się nie wydarzyło, co mogło się wydarzyć i robię sobie notatki i piszę wszystkie rzeczy, za które jestem wdzięczna. I bardzo dużo z Was nie dostrzega takich naprawdę małych rzeczy. Jakie to są małe rzeczy? Przykładowo, za co ja jestem dzisiaj wdzięczna? Za to, że rano wstałam, otworzyłam oczy, za to, że jestem zdrowa, za to, że oddycham, za to, że kurier przyniósł mi paczkę do domu prosto z Amazona. Kolejny przykład, że mam jedzenie w lodówce, że mam dach nad głową. To są tak małe rzeczy, ale uwierzcie mi, że im częściej powtarzacie i zauważacie te małe rzeczy, tym dajecie znak do wszechświata, że chcecie tego więcej. Ok? Kolejna rzecz. Dzisiaj, dzisiaj pojechałam na stację, zakupiłam sobie napój i za niego nie zapłaciłam, bo się okazało, że yy, zabrali mi z punktów, które zbieram na stacji benzynowej. I znowu byłam za to wdzięczna. Kolejny przykład. Wczoraj trenowałam nową parę tutaj w Dubaju. Byliśmy na treningu personalnym i w, y, pojechałam do ich budynku, tam gdzie oni mieli apartament wynajęty i nie mieli parkingu. No i przy recepcji mi, powie-, przy recepcji mi powiedzieli, że jeżeli oni nie mają zarejestrowanego parkingu do mieszkania, to będę, będę musiała zapłacić sto dirhamów za valet parking. Czyli za to, że ochrona zabiera moje auto i mi przywożą, jak, jak kończę sesję.
I oni napisali, nie ma problemu, zapłacimy Ci za to. Więc ja oddałam samochód na valet parking, zrobiliśmy fajny trening z tą parą i słuchajcie to, wracam do recepcji, daję tą kartkę i chcę zapłacić te sto dirhamów za ten valet parking. Oczywiście zapłaci, ta para mi zapłaciła. A ta pani w recepcji tak na mnie patrzy i mówi, ty byłaś na siłowni? A ja mówię tak. A, to, to zrobimy pieczątki, nie trzeba płacić. I słuchajcie, i znowu jestem wdzięczna, bo dostałam po prostu stówkę do kieszeni tak naprawdę, więc naprawdę od dzisiaj waszym zadaniem jest stworzyć sobie, to może być zwykły zeszyt, ja akurat mam taki piękny notes, kiedyś dostałam od mojej przyjaciółki, jest ze mną już lata i to jest notes, gdzie często sobie właśnie zapisuję jakieś afirmacje, jakieś manifestacje i właśnie prowadzę dziennik wdzięczności. Naprawdę, codziennie rano jak wstaję, zanim wyciągnę telefon i spojrzę w te wiadomości, zamiast łykać tą złą energię, jakiekolwiek wiadomości, czy scrollujemy Instagrama i wiemy, co tam się dzieje, zamiast się właśnie ładować złą energią, ja sama się ładuję tą dobrą energią, wstaję rano, otwieram oczy i sobie cały czas powtarzam, że to będzie cudowny dzień, że to będzie produktywny dzień, że codziennie mam klientów, że dostaję pieniądze za to, że jestem. Naprawdę, to są tak małe rzeczy, ale mogą przynieść naprawdę e, ogromne zmiany. Jeżeli jesteś tu ze mną i to oglądasz, koniecznie wprowadź nawyk wdzięczności. pięć dziesięć rzeczy każdego wieczoru, jak zakończysz dzień, zamiast scrollować Instagram, zapisz sobie te rzeczy, za które jesteś wdzięczna dzisiaj, wdzięczny. Dobra? To jest zadanie na dzisiaj, na szybko ode mnie. Mam nadzieję, że, że tak jak mnie dzieją się cuda po takich małych zmianach, tak u Ciebie zaczną się pojawiać. Jeżeli jeszcze się nie znamy, jesteś pierwszy raz na moim kanale, ja mam na imię Ewelina Skorczyk i od ponad piętnastu lat zajmuję się głównie odżywianiem, czyli jak żyć aktywnie, nie będąc wiecznie na diecie i oczywiście współpracuję głównie z kobietami. Jeżeli interesuje Cię taki kanał, będzie to troszkę właśnie mojego lifestyle'u. Ja w ogóle mieszkam w Dubaju, także też pojawią się różne podcasty odnośnie Dubaju. A jeżeli są tematy, które Cię interesują i chcesz, żebym tutaj e, nagrała, koniecznie zostaw komentarz. To na dzisiaj wszystko. Przypominam, robimy dziennik wdzięczności. Dzień szósty.